A, i tutaj było cięcie, ponieważ coś mi się nagranie wyłączyło. Nie wiem czemu, ale się mi coś nagranie wyłączyło. Ale już powracamy do nagrania, ale już wracamy. Nie! Ale już wracam. Wszystko jest już gra, wszystko ładnie. Wiecie co? Już mam tego parkura dosyć. Tylko... O nie. No nie! A możemy tam wrócić? Nie. Wiecie co, ja mam z tym parkurem na tyle wielkie problemy, że ja sobie po prostu tutaj do niego dolecę. Dziękuję. Musisz iść... Masz oto jedzenie, aby dojść do najbliższej osady, musisz iść na północ, dam ci kompas, aby się nie zgubił. Kompasu oczywiście mi nie dał. Bo po co? Dziękuję za pomoc. Do widzenia. Super, czyli teraz jesteśmy waleni do minecraftowego lasu, gdzie nie możemy odnaleźć tego, co... Nie możemy tego odnaleźć. Tej wioski, poczekajcie. Halo, gdzie jest ta wioska? O, tu jest. Arek. Nareszcie jestem w wiosce. Dzień dobry, co się tutaj sprowadza? Rozbiłem się samolotem i próbuję wrócić do Europy. To bardzo współczuję. Wiem, że niedaleko północy możesz pojechać pociągiem nad zatokę jakąś tam. Niestety bilet jest bardzo drogi, kosztuje 50 sztuk złota. Ojojoj. Skąd ja mam wziąć tyle pieniędzy? Musisz popytać się ludzi z naszej wioski, czy nie mają jakiejś roboty w zamian za złoto.
Dziękuję za pomoc, sposób zrobię. Dzień dobry, czy mogę pani wziąć w zamian trochę złota? Dam się 5 sztabek, ale bo mi się smutno zrobiło, dziękuję. Dzień dobry, czy coś mogę zrobić w zamian za trochę złota? A ile oni biorą? 50 aż. Dzień dobry, może piec mi kurczaka na ognisku, bo mi się nie chce czekać. Ej. Aha. Póki on się piecze, to idziemy tu. Dzień dobry, czy jest coś, co mógł w zamian tutaj za trochę złota? Dzień dobry, możesz pójść ze mną. Możesz pójść do kopalni, która znajduje się przed moim domem i wykopać mnie trochę węgla, bo mi się właśnie skończył. To jest fajna mapka, mogę jej dać ocenę 8 na 10, jest fajna, uważam osobiście ta mapka. Nie zostało na konkretnie określone ile węgla, dlatego wykupimy ich sobie 5, 10. Ekstra. No bo najpierw chcę zajrzeć, czy już się upiekło. Upiekło, super. Proszę pana. O, dzięki, oto twoja zapłata. Również dziękuję i do widzenia. Proszę, węgiel. Dziękuję, to twoja zapłata. Ej, pan to szybko idzie. Również dziękuję, do widzenia. Do zobaczenia. Chyba. Czy jest coś, co mogę dla pana zrobić więcej trochę złota? Dzień dobry. Chcesz pójść do lasu ścieżką, która jest przed moim domem i nabrać mi kilka grzybów, masz tu nożyk. Tyle wystarczy. Masz 10 sztabek. Zostało nam jeszcze 10 sztabek złota i będzie nam stać. Dziękuję, do widzenia. Tylko nie wiem szczerze, bo tu już byłem. Tu byłem, tam też byłem bodajże. Byłem tu? Byłem. Teraz pytanie, czy autor przewidział, czy autor tutaj czegoś nie, czy autor się tutaj nie pomylił z czymś. Bo istnieje ten scenariusz, że autor się pomylił. Kurczę, bo mamy ważny teraz problem, bo nie mogę znaleźć. O, może ta dróżka ci prowadzi. Nie. Chyba się coś zepsuło, to też sobie te... Ojejku. To sobie te 10 sztuk złota po prostu wezmę z Game Moda. To się nazywało sztabka złota. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I co? Czekajcie, bo się znowu jakiś... Myślę, bo myślałem, że jakiś dialog by się odpalił, ale się nie odpalił. Więc co to oznacza? Może tutaj?
Nie wiem, co się na pewno zepsuło. Ponieważ hej, no mam te 5 czy 6 sztuk złota czy coś. Ale jakby wpisać komendę kill? O, nie, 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 a nie, to nie działa. Tu byłem, tu byłem, tu byłem, tu byłem. Na pewno tu byłem w tych dwóch. Nie pomyliłem się niczym? Nie, nie pomyliłem się. Tu jest dosyć dużo zaawansowanych tych komend bloków, że jak przy nich poprzelacam. Nie. O, tu jest jakiś teleport. To możecie poczekać. Na jakiś czas później. I ponownie respię się w miejscu, w którym nie mam bladego pojęcia, gdzie jestem. Autor chyba znowu stwierdził, że nam zrobi... Aha, tu. Tutaj. Game of Adventures i najlepiej jakiegoś respawn pointa. Tutaj? Yeti. <laughs> Yeti 1, Yeti 2. Yeti ten nie tak prędko, jeżeli chcesz uciec, musisz się bardziej postarać. Co? Nie rozumiem. A poczekajcie. Bo ja tam coś widziałem chyba. Tu jest zejście do jaskini. Udało się. Co? Gdzie jest? Muszę się stąd wydostać. Jakiś bez sensu ten dialog. Kompletnie bez sensu, ale cóż, ja to poradzę. Fajna minigierka, tylko oczywiście problem jest oczywiście w tym, że nie wiem, gdzie wystartować. To też zacznę gdzieś tutaj.
Jakby mi teraz znowu było jakieś cięcie, to przepraszam bardzo, to się ten program mój do nagrywania po prostu psuje lekko dzisiaj. Zabierz ze sobą łódkę, ponieważ ci się przyda. Aha. Nie, labirynt. Nie zgadzam się na przechodzenie tego labiryntu. Jako po prostu na game modzie przelecę. Gdyby nie trwało to godzinę. Nareszcie jestem, uciekłem. Jest tu zimno i ślisko. O, widzę jakiś pociąg. Trochę dziwna ta mapa. Nie, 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 nie jest mapa dziwna, ciekawa. Mam nadzieję, że tu więcej cięć nie będę zmuszony robić. Najlepsze jest to, że ja nawet nie mam na czas robienia tego filmu żadnego programu do nagrywania żadnego ściągniętego. Więc... No więc no. Oj, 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 konduktor. Konduktor muszę po prostu głowę zabrać. Dzień dobry. O, i te główki są nawet nazwane, co cenię. Dzień dobry, proszę jeden za bilet do Zatoki Houstona. Oczywiście, tylko też początku złota masz. Teraz mam miejsce w trzecim wagonie do końca mojej podróży, ale ładny pociąg. Odcinek dzisiaj powinien mi się wydaje wrzucić trochę pod wieczór, ponieważ ze względu na to, że po prostu w późnych godzinach ten odcinek ten... Że w późniejszych godzinach się odcinek lepiej przyjmuje. Nareszcie mogę usiąść. Pociąg rusza. Uj, mamy animację, to aż to teraz się autorowi. Ujdź, pociąg rusza. Czy my tylko z niego nie wyleciał? Ej. Co się dzieje? To jakiś błąd mapy, pomocy! Błąd mapy! Bo to nie powinienem lecieć. Ale fajna animacja tego pociągu, tryb zmiany tryb widza. I co? Panie autorze? 10, 12 godzin później. No, trochę minęło czasu. Nareszcie jestem na miejscu. Co? Aha. Do widzenia. Do widzenia, dziękuję za korzystanie z naszych usług kolejowych. Zapraszamy ponownie. Aha, tędy muszę wyjść. Teraz muszę znaleźć kogoś, kto mnie zawiezie do Europy i pomoże mi się zabrać. Mamy tutaj dużo łódek, zajrzyjmy najpierw do tej. Wojtek. Dzień dobry. Dzień dobry, przepraszam, ale nie jestem w tej chwili, ale jestem w tej chwili zajęty, nie ma problemu. Andrzej, dzień dobry. Wynocha, co ty będę ci płacić? Nie będę nic płacił. Aha. Zabieram mu głowę za karę. Tu nikogo nie ma.
A tu? Tomek. A z nim się nawet dialog nie chce robić. Antek. Mogę zająć panu chwilę? Może pan zająć chwilę. Czy płynie pan do Europy albo zna kogoś, kto płynie? Właśnie ja płynę do Europy, ale dopiero za 2 dni. Ale nie... A nie, wypływam dopiero za 2 dni do Afryki, ale wiem, że Janek właśnie przygotowuje się do Europy. To świetnie się składa, pójdę się go zapytać, czy mnie nie zabierze. Dziękuję bardzo. Nie ma za co, do widzenia. A gdzie jest Janek? Tu. Co to jest? Ojejku, to będzie koszmar mój. Dzień dobry, słyszałem, że płynie pan do Europy i mam pytanie. Nie mógłbym się z panem zabrać? Dzień dobry, mógłby pan, ale mam duży problem, ponieważ upadł mi klucz uruchamiający łódź do dziury, którą pozostawiła z starej platformy wiertniczej, lecz musieli ją usunąć ze względu na sypki grunt. Ale zanim to zrobili, powstała właśnie potężna dziura. Aha, trzeba tyle skoczyć na dół. Ojejku, to będzie jakiś dropper dosłownie. Później próbowali ją zasypać wielkimi kłodami, które stały po budowie mostu kolejowego, dlatego musisz pomóc je odnaleźć. Już idę. To będzie bardzo niefajne. Ja, ale było blisko. Ale coś dzisiaj mi te wszystkie minigierki, w których ja jestem słaby, idą jakoś lepiej. A co ceni autora? Au. Nie, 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 nie. Do łatwych to nie będzie należeć. Kurczę. To nie jest łatwe. Nie. Trzeba z rozbiegu. Z rozbiegu i jak najbardziej w środek. Idealnie, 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 idealnie. Nie. Powiedzmy, że wleciałem. Klucz do łodzi. Hurra! I coś się zepsuło chyba. A nie. Nie wiem tylko, jak według autora powinienem stąd wrócić. Ja to też wrócę na Gamemocie. Dziękuję ci, już myślałem, że go nigdy nie odnajdę. Możemy teraz wypłynąć? Jeszcze nie, ponieważ potrzebujemy dużo jedzenia. Jeszcze nie, ci zaraz dam, jeszcze nie. Dużo jedzenia, dlatego muszę prosić Tomka o wędkę, którą pożyczyłem, którą musisz wyłowić kilka ryb, abyśmy nie byli głodni. W ten sposób też zrobię.
Dzień dobry. Podobno Janek pożyczył panu wędkę i poprosił, abym ją odebrał. Jasne, trzymaj. Złówmy sobie może jedną rybę i koniec. I koniec, mi się nie chce wielce łowić. Halo? No. Udało się, mamy rybę. Jestem za leniwy, aby więcej tego łowić. Proszę pana, mam rybę. Mamy już wszystko, możemy wypływać. Zatem ruszamy. O, i kolejna animacja. Ale bardzo fajnie, bo te animacje cieszą oko. Ciekawi mnie w ogóle, gdzie ci rybacy mieszkają. Kilka godzin później. Na Atlantyku. Czy to jest bezpieczne, żeby płynąć obok tego dużego statku? Chyba nie. Przecież tu są armaty, to będzie strzelał u nas. A bombardują nas! Płyń szybko! Wyskocz! Wyskocz! Nie mogę, mam pełno uszkodzenia i cała łódź się pali. To wyskocz! Cała łódź się pali, no to wyskoczmy! Idziemy na dno! Pomocy! Nie! Otwieraj drzwi, wychodzimy, nie mogę ich otworzyć. Szarpnij mocno, nie da się, wykop je! Nie da się! Uff, udało się. Ciąg dalszy nastąpi. Koniec mapy. Dziękuję bardzo, jeśli mapa Ci się spodobała. Jeśli chcesz drugiej części, to przygotujemy specjalną tułaczkę. Co? Następną część tej mapy, aha. Minecraft mapy, YouTube, Discord. Ja sobie do tego Discorda później wejdę. Ale no, to była fajna mapka. Jak ją oceniam? Tej mapce osobiście mogę dać ocenę 7 na 10, to jest odpowiednia ocena dla tej mapki. Nie chcę wam zbytnio przedłużać, bo ja też nie wiem dzisiaj, bo już mi się czas powoli kończy. Tego co? Pa pa!